Cześć wszystkim, pozdrawiam w sobotę. Część z Was pewnie odpoczywa, a my y, wykańczamy jeden z domów. Y, jesteśmy teraz na poddaszu. Y, tutaj pokażę Wam, jak to wygląda. Jeszcze jest przed sprzątaniem, ale już zaczyna się to fajnie wszystko tutaj kreować. Już są obrazki, dekoracje, lampeczki i tak dalej, i tak dalej. Także widać, jaki był tutaj zamysł tego wszystkiego. Ta przestrzeń no naprawdę jest mega, mega duża. Oryginalnie miały to być dwa pokoje, na koniec jest jeden, jedno duże studio. No i tu robimy jakieś takie wykończeniówki. Przejdę tak szybko, szybko po domu. No właśnie, wyposażenie, jakieś takie dodatkowe rzeczy, wieszaczki, też będzie taki stoja-, stojak na buty. Parę takich fajnych, stylowych akcesoriów udało mi się znaleźć. To to akurat jest, jest kupione, ale na dole z kolei robiłam sama różne dekoracje. Łazieneczki, też zawsze kosz, szczotka, obrazek, lustro. Kolejny ogromny pokój. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda, także jesteśmy tutaj przeszczęśliwi. Fajnie widać efekty pracy po, po, po tylu miesiącach, tylu godzinach, setkach godzin robienia wszystkiego. Jak to wszystko zaczyna nabierać sensu. Jest naprawdę ogromna satysfakcja. Tutaj mamy utility room, dwie pralko-suszarki, miejsce na, na odkurzacz, taka zabudowa tutaj rur i system boiler i obrazek. Taki mamy też do dużego domu również większe, większe, solidne drewniane meble. Pasują i stylowo, i rozmiarem. Zawsze jest trochę, e, trzeba wszystko, wiadomo, powynosić, tak? Wszystkie narzędzia, wszystkie resztki. O, tu Wam chciałam pokazać, jak to wyszło z tymi moimi rameczkami, co malowałam.
Myślę, że, myślę, że całkiem fajny efekt. Czyli to są po prostu ramki od obrazków. Obrazki zostały wywalone. I to powiesiliśmy na ścianie, to lustro też z odzysku. I też tutaj w taki sam sposób. Także dodaję, dodaję czegoś ciekawego tutaj na ścianach. Jeszcze dzisiaj będziemy pewnie do późna i w poniedziałek jeszcze wykańczać. Kuchnia też takie ładne, ładne czajniczki. Półki, kwiatki, wszystko, wszystko ma pasować. Na tym etapie akcesoriów tutaj trzeba się trochę naszukać, żeby to wszystko tutaj dobrać. Ale na pewno warto. Tu mamy taką jadalnię.
You can sleep better.
Tu też bardzo fajnie wyszło.
Choice of better mattresses in up to half price even free delivery.
E, tak naprawdę to jest telewizja i właśnie wkoło tego jest e, przyklejona taka listwa drewniana, wymalowana w kolorze ściany.
Don't miss out. Extra offers in the Dream Sleep Event extend Bank Holiday Monday. That's what dreams are made of.
I to taki daje fajny efekt.
T's and C's and minimum spend apply.
Co to jest puste? Wywalasz? Dobra. Okej.
Sky T V, Sky.
Jeszcze śmieci już wyjechały, wyjechały już trzy samochody śmieci i, i jeszcze końca nie widać.
You're not listening.
Także to jest taki urok. Interior designer. Ktoś myśli, że to taka przyjemna, czysta praca. E, tutaj nawet jak mamy tą tablicę korkową, to też ją do kompletu malujemy w tym kolorze, co są drzwi.
Standard sale twenty pounds, eighteen ninety-nine.
No, dwie duże lodówy.
Further terms apply.
Tu to fajne światełko. No, to tyle. E, dzisiaj tu jeszcze będziemy. W poniedziałek przychodzą sprzątaczki. We wtorek jakieś ostatnie drobne poprawki. E, I kończymy. Także pozdrawiam i miłego, miłej soboty. Pa, pa.